Dzień dobry, witam Państwa serdecznie. Dziś w naszym studiu, e, nasze studio wypełniło się maksymalnie, jako że e, gościem jest Maksymilian Pryga, radny z Bielska-Białej. E, zaczniemy od sportu.
Witam Cię serdecznie, witam wszystkich Państwa.
E, sport, czyli mecz, e, który będzie miał miejsce jutro. Z tego co słyszałem, to się wybierasz na ten mecz również.
Tradycyjnie.
E, prognozy jakieś?
Serce podpowiada, że wygra reprezentacja Polski, a rozum jest taki troszeczkę bardziej zweryfikowany. <laughs> Zagubiony, dokładnie.
Zagubiony. To znaczy, no, słyszeliśmy o tym, że dość, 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 dość przesiane jest to nasze towarzystwo, to znaczy te, te siedem szwów na, na, na piątku.
No strasznie, no to jest duży pech. Tak. Tak, siedem szwów na piątku, Milik wypadł, Żurkowski prawdopodobnie też nie będzie w stanie grać. Wczoraj dopiero do treningu dołączył Robert Lewandowski, Mateusz Wieteska, no wiadomo, nie był awizowany do podstawowego składu, ale też nie był w pełnej formie. Do tego dochodzi problem z Krychowiakiem, który wiadomo, że w sytuacji, jaka wytworzyła się w Rosji, nie grał w piłkę przez jakiś czas, szybki transfer do Grecji.
Ale no, w ten ostatni mecz tak dużo mówiono o tym, że Krychowiak u, tak słabo mu poszło, ale tak szczerze powiedziawszy, ja tam nie zauważyłem, żeby było tak źle.
Tak. Znaczy się, dla mnie to nie był ten Krychowiak, co, co go oglądałem kiedyś, chociażby taki Krychowiak bez torebki, dokładnie.
Mm. Bez torebki.
Jednak chyba myślę, że ta zmiana pokoleniowa na środku pomocy musi w końcu nastąpić, mimo że Krychowiak ma nieocenione zasługi, blisko dziewięćdziesiąt spotkań w reprezentacji, teraz osiemdziesiąty ósmy mecz chyba będzie grał, albo osiemdziesiąty dziewiąty, jeżeli, jeżeli wyjdzie na murawę na Stadionie Śląskim, ale jednak myślę, że po kolei trzeba analizować tych zawodników, którzy są na jego pozycji, a więc Bielik, Żurkowski i, i w tym kontekście myśleć na przyszłość.
E, mieliśmy też problem z zawodnikami. Buksa właściwie nam został na... na, na...
Buksa został, no bo tak, Milika nie ma, bo, bo, bo mięsień dwugłowy naciągnięty.
Tak.
Piątek, siedem szwów na Achillesie, tam się mocno, że tak powiem, męczy, żeby, żeby jednak skoczyć chociażby na ławkę, ale nie wiadomo jak to będzie.
Tak.
Świderski y, odpadł, a to w ogóle kuriozalna sytuacja ze Świderskim, bo y, P Z P N dostał informację, że nie będzie mógł zagrać y, w meczach reprezentacyjnych, a w weekend wszedł y, w Charlotte i strzelił dwie bramki.
Dwa gole.
No, dla mnie sytuacja troszeczkę
Ale to podobnież kontuzja, która była dość skomplikowana i jednak mimo to
cudowne uzdrowienie, jakoś ja w to nie wierzę, aczkolwiek jestem daleki od teorii spiskowych, natomiast no dziwna sytuacja, chłopak nie przyjeżdża na reprezentację, bo jest kontuzja, tydzień, dwa pauzy i nagle wychodzi w meczu ligowym, strzela dwie bramki, a jego koledzy przygotowują się do najważniejszego spotkania, można powiedzieć, w tym roku. W zasadzie to jest jedno z najbardziej istotnych spotkań na przestrzeni ostatnich lat, no bo to jest mecz o awans do Mistrzostw Świata.
mecz jutro, ty będziesz jutro w Warszawie, czy już dzisiaj?
W Chorzowie, w Chorzowie, w Chorzowie, na Śląskim, tak, na Kotle Czarownic.
W Chorzowie, pardon, w Chorzowie. Czy, czy w związku z tym y, przygotowane są już jakieś hasła?
Yy, pany, pany złote łany chyba.
E, coś o Putinie?
<laughs> A nie wiem, no to zobaczymy, co będzie na stadionie. <laughs>
Chłopaki z Złotych Łanów się wybierają w jakimś gronie takim specjalnym, czy loża V I P?
No oczywiście, tradycyjnie. No to zawsze jest taka, zawsze jest taka delegacja złotołańska, która jeździ, wspiera, dopinguje. Nigdy wipowska, zawsze taka stadionowa, mocniej.
Wracamy zatem teraz spokojnie do...
<laughs> Wracamy na ziemię.
Tak, nie, wracamy do Bielska, a w Bielsku ostatnio też było dość tak sportowo, niesportowie, nawet w urzędzie miejskim tak. Podczas rady ostatniej doszło do pewnych wydarzeń, między innymi wymiany przewodniczącego rady,
Tak, tak, była taka sytuacja. No w końcu się coś zaczęło dziać w tym samorządzie. Jakieś emocje, jakaś adrenalina. No przewodniczący Okrzesik, ja się śmieję, z niejednego pieca chleb jadł i yy, funkcja przewodniczącego to tak trochę w piłce nożnej. Niby grasz dziewięćdziesiąt minut, jesteś przewidziany na cały mecz, ale nie wiesz, czy nie będziesz musiał zejść z tej murawy trochę wcześniej. No w przypadku pana przewodniczącego nastąpiło to nieco wcześniej, jest zmiana. Nową przewodniczącą została koleżanka radna Dorota Piegzik-Izydorczyk. Pierwsza kobieta na tym stanowisku w ponad trzydziestoletniej historii samorządu Bielska-Białej, a więc też pewne takie wydarzenie historyczne, można powiedzieć, które gdzieś tam się zapisze. No przewodniczący odszedł, jest to pewien...
ale merytorycznie to taka postać dość pozytywna pod tym względem.
No, pani Dorota jest osobą, która już jest doświadczonym samorządowcem, kobietą, łagodzi obyczaje.
To też, ale ja mówiłem bardziej o, o panu Okrzesiku.
O, o Krzesiku. No tak, no to ja nie mogę tego nie powiedzieć. Doktor, politolog, były parlamentarzysta, radny kilku kadencji, osoba merytoryczna, osoba, osoba na pewno rzetelna. Natomiast no to tak to w polityce tej samorządowej, lokalnej yy, wygląda. No, nieraz po prostu się gdzieś tam <laughs> jakieś granice yy, zacierają, coś się zaczyna, coś się kończy. Yy, pewne, pe, pe, pewne roszady musiały nastąpić, yy, ktoś się musiał gdzieś określić. To jest polityka.
<laughs> A czy to nie są takie przygotowania polityczne troszkę pod...
Znaczy się tak, no, sytuacja była bardzo prosta. No. Niezależni B B mieli z prezydentem Jarosławem Klimaszewskim zawarte takie porozumienie programowe na kadencję dwa tysiące osiemnaście dwa tysiące dwadzieścia trzy. W tej chwili to porozumienie jest zrealizowane na pewno w ponad osiemdziesięciu procentach, mimo że jeszcze do końca kadencji trochę czasu zostało. I niezależni to podkreślali wielokrotnie, że są zadowoleni z tego, że, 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 że jest realizacja, że jest merytoryczna współpraca i tak dalej, i tak dalej. To padało z ich, z ich ust. Natomiast prezydent, chcąc się dobrze przygotować do kolejnych wyborów, bo patrzy długofalowo, rozwojowo, powiedział, no skoro jesteście zadowoleni z dotychczasowych, że tak powiem, działań, współpracy, no to może się wspólnie tutaj zastanowimy nad poparciem mojej kandydatury. No i y, taką propozycję niezależni B B dostali, z tej propozycji nie skorzystali. Y, prezydent chciał ustabilizować swoją sytuację też w pewnym sensie w Radzie, stąd ta zmiana. No.
Prosta rzecz, ja nie będę...
Czyli w...
Oczywiście były tam jeszcze takie sytuacje merytoryczne, gdzie tam pan przewodniczący nie dochował jakichś, yy, jakichś takich zapisów artykułu dwudziestego ustęp szósty ustawy o samorządzie gminnym i tak dalej. Natomiast była to decyzja związana z jakby funkcjonowaniem samorządu yy, na ten moment, przygotowaniem się do kolejnych miesięcy i tak jak to w polityce bywa, także tej lokalnej na zmianach.
spadamy jeszcze niżej na Złote Łany, albo inaczej, w okręg wyborczy, tak?
No, tam gdzie najbardziej lubię.
Te...
Tam gdzie najbardziej lubię. To jest moje miejsce <laughs> na ziemi.
Yy, no właśnie, a propos tej rady i działaniach w Radzie, to ile tych interpelacji miałeś?
Jejku, to już mam prawie trzysta, ale jeszcze jest do końca kadencji, no mówią, że albo na jesień dwa tysiące dwudziestego trzeciego, albo nawet na, na wiosnę, nie? Także dwadzieścia trzy, nie, mówię, że teraz mam trzysta interpelacji złożonych prawie, natomiast jest, jest, jest jeszcze dużo do końca kadencji.
Czekaj, dwa tysiące dwudziestego trzeciego interpelacji, czy... Tak. Mhm. Interpelacja to jest realizacja czegoś, czy to jest tylko zapytanie i prośba?
Znaczy to jest taki postulat, to jest taki postulat radnego na podstawie ustawy o samorządzie gminnym, konkretnych przepisów prawa, gdzie radny zwraca się z propozycją rozwiązania jakiegoś problemu, czy, czy ze swoim jakimś innowacyjnym pomysłem, który chciałby realizować na poziomie miasta.
Aha. To mów inaczej. Dobra, interpelacji czysta, a teraz wykonanych?
No, z czterdzieści do pięćdziesięciu procent na pewno.
Aha, okej.
No, Złote Łany się rozwijają i nie tylko. To widać, to widać, tak mówią.
Okej, co się tam dzieje ciekawego?
No dużo rzeczy się dzieje. No w tym roku na przykład mówię o takich świeżych sprawach, bieżących, nie? No to yy, przystępujemy do takiej rewitalizacji, modernizacji wszystkich przystanków. To się już zaczęło, bo teraz ostatni przystanek czwórki na osiedlu Langiewicza został wyremontowany, zmodernizowany, zupełnie nowy. Kolejnych sześć wiat przystankowych na osiedlu będzie do końca maja, mam nadzieję, yy, zmodernizowanych kompleksowo. Oprócz tego ruszamy w tym roku na wiosnę z termomodernizacją szkoły pana redaktora.
O, szkoła podstawowa numer dwadzieścia.
Szkoły podstawowej numer dwadzieścia, tak jest, na, na Złotych Łanach.
<laughs>
Ruszamy z modernizacją ogólnodostępnego boiska dla dzieci i młodzieży na Złotych Łanach. To jest mój projekt jeszcze z budżetu obywatelskiego. Odnawiamy, odnawiamy przejścia dla pieszych, odmalowujemy pasy, uzupełniamy bieżące ubytki dziur po okresie jesienno-zimowym. Także tych interpelacji, tych pomysłów jest bardzo, bardzo, bardzo dużo. To są takie problemy stricte wypływające ze społeczności lokalnej.
Bieżąc.
No to trzeba być na tym osiedlu, trzeba się poruszać w granicach tego, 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 tego obszaru, być między ludźmi, żeby to czuć, bo to tak jak ktoś jest takim globalnym politykiem, to tego nie będzie czuł. To trzeba iść do sklepu i, i widzieć, że to...
A teraz, a teraz gdybyśmy to tak jakby <clears throat> przestawili na takie tory, okej, łatwiej było być radnym partyjnym czy tym bezpartyjnym?
No. Szczerze, ja się w partii dużo nauczyłem, poznałem wielu y, wartościowych, fajnych ludzi i to na pewno, y, i to na pewno mi dało takie doświadczenie, taki warsztat, który teraz mogę, że tak powiem, realizować. Natomiast z mojego punktu widzenia, ja odszedłem z partii politycznej jesienią dwa tysiące dziewiętnastego roku, a więc przepracowałem jako ten, powiedzmy, bezpartyjny radny cały dwa tysiące dwudziesty, cały dwa tysiące dwudziesty pierwszy rok, no i teraz już leci mi jakby trzeci rok praktycznie, dwa tysiące dwudziesty drugi.
I z mojej perspektywy jest łatwiej być bezpartyjnym, jeżeli ktoś ma tylko i wyłącznie aspiracje te tutaj lokalne, miejskie. Ja nie wychylam poza Bielsko-Biała głowy, nawet nie wychylam głowy poza ten mój okręg, więc, więc tutaj z tego poziomu jest dużo łatwiej. Zdecydowanie łatwiej bym powiedział.
Okej, więc na ten czas tak sobie myślę, że tych tematów mamy do omówienia jeszcze bardzo wiele, ale mam nadzieję, że będziesz gościem w naszym studiu jeszcze nie raz.
Wiele. Jak mnie zaprosicie, to przyjdę.
Zdecydowanie. Ja już teraz zapraszam, już teraz chciałbym, żebyś częściej u nas bywał.
<laughs> Tak.
No i cóż, obstawmy jeszcze te wyniki na koniec.
No serce mi podpowiada, że jadę na ten Śląski, tak jak jechałem kiedyś na Śląski. Pamiętam, jechałem na mecz ze Złotymi Łanami też, z chłopakami na Polska-Portugalia. I to jeszcze byłem za kadencji Leo Beenhakkera. To był mecz o w eliminacjach, nie wiem czy do Mistrzostw Europy, czy do Mistrzostw Świata. Polska-Portugalia, dwie bramki Ebiego Smolarka. Jechałem i byłem przekonany, że przegrają. Nie było miejsca w aucie, więc jechałem gdzieś tam w busie z tyłu, nawet na pace.
Hmm.
I przeszczęśliwy wyjazd, nie? I myślę, jakby ten wynik był taki jak z Portugalią, to byłoby cudownie.
Czyli dwa zero.
dwa zero. No patrzę, jaki mieliśmy wtedy piłkarzy, w jakich klubach mamy teraz. Przecież jakby tak nie popatrzeć na tych zawodników, tylko na kluby Juventus, Bayern Monachium, Napoli, no przecież to coś musi w końcu dać.
No, Szwedzi są bardzo niewygodni, kurczę, dla nas, szczerze powiedziawszy.
My nie umiemy grać ze Szwedami. To jest problem.
No.
Nie umiemy grać ze Szwedami.
Znaczy my chyba tak samo podobnie gramy, to znaczy troszkę tak, że, że, że czekamy na to, co zrobią inni.
Tak. No to nie jest. Ani w naszym wykonaniu ich Szwedów to na pewno nie będzie tiki-taka.
No tak, zdecydowanie.
<laughs> To na pewno nie.
Zresztą Michniewicz też ma takie jakby troszeczkę i od Legii. Legia też się trzymała bardziej takiego kontr.
On bardziej tak defensywnie, nie?
No.
Zagęścić środek pola, jeden napastnik, jakaś długa laga do przodu może ten. No ale był skuteczny w kontekście europejskich pucharów, nie?
No to niechże będzie skuteczny.
Przecież i dobrze grały, dobrze grały i Slawię wyeliminował i potem naprawdę fajnie w grupie. Także no, trzymamy kciuki na całego.
Niech tak będzie w takim razie i godnie nas tam reprezentuj.
Tak. Będę się starał.
Dobra, dziękuję bardzo, dziękuję Państwu za uwagę.
<laughs> Dziękuję.